Płyty gazowe Electrolux to tradycyjna technologia o wysokiej jakości i nowoczesnej formie, dostępna w Twojej kuchni. Płyta gazowa pozwala w prosty i intuicyjny sposób na precyzyjną regulację wielkości płomienia. Pomagają w tym nasze progresywne pokrętła. Dzięki zintegrowanej zapalarce wystarczy jeden ruch, aby zapalić płomień. Płyty gazowe Electrolux to świetne szwedzkie wzornictwo, pasujące do nowoczesnej i minimalistycznej kuchni. Płyty gazowo-stalowe dostępne są w kolorach stalowym, białym i czarnym. Profil Slim sprawia, że płyta wystaje jedynie 8 mm ponad blat, idealnie wkomponowując się w nowoczesną kuchnię. Żeliwny ruszt zaprojektowano tak, aby dawał solidne podparcie nawet bardzo dużym garnkom i dodawał kuchni profesjonalnego wyglądu. Palnik Wok wyposażony jest w specjalną multigłowicę posiadającą moc aż 4 kW. Płomień o takiej mocy pozwala na gotowanie w azjatyckim stylu. Wszystkie palniki zaprojektowano specjalnie po to, aby szybciej podgrzewać dno naczyń. Pozwala to oszczędzić Twój czas i aż 20% energii. Każda płyta gazowa firmy Electrolux jest wyposażona w niezawodny system odcinający dopływ gazu po zgaśnięciu płomienia.